Skreślam dziś do ciebie kilka słów, chociaż wiem, nie dojdą pewnie znów. Piszę stąd do ciebie ten ostatni raz. Żegnaj już, kochanie, na mnie czas. Nocą wciąż te same miewam sny. Piękną panną młodą jesteś w nich. Synek pewnie urósł, za mnie przytul go. Teraz jeszcze trudniej odejść stąd. Mm.
Obchodzimy siedemdziesiątą siódmą rocznicę zbrodni katyńskiej. Po sowieckiej agresji na Polskę siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w niewoli sowieckiej znalazło się około dwustu pięćdziesięciu tysięcy polskich żołnierzy, w tym ponad dziesięć tysięcy oficerów. Już dziewiętnastego września Sowieci tworzyli sieć obozów dla polskich jeńców. Na początku października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku władze sowieckie zaczęły zwalniać część jeńców szeregowców, ale w tym samym czasie podjęto decyzję o utworzeniu obozów oficerskich w Starobielsku, Kozielsku, Ostaszkowie, przeznaczonych dla oficerów wojska, funkcjonariuszy policji, Korpusu Ochrony Pogranicza i więziennictwa. Większość z nich reprezentowała polską inteligencję, lekarzy, prawników, nauczycieli szkolnych i akademickich, inżynierów, literatów, dziennikarzy, działaczy politycznych, urzędników państwowych i samorządowych, ziemian. Obok nich w obozach znaleźli również kap-, się kapelani katoliccy, prawosławni, protestanccy oraz wyznania mojżeszowego. Kilka miesięcy próbowano nakłonić ich różnymi metodami do przejścia w struktury sowieckie, ale oni zostali wierni przysiędze wobec ojczyzny. piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Ludowy Komisarz Spraw Wewnętrznych Beria skierował pismo do Stalina. Szef N K W D tak ocenił polskich jeńców. Wszyscy wymienieni Polacy są zatwardziałymi, nierokującymi poprawy wrogami władzy sowieckiej. Wnioskował o rozpatrzenie ich spraw w trybie specjalnym, z zastosowaniem wobec nich najwyższego wymiaru kary.
I tu mamy pomnik, troszeczkę został on zapomniany i postanowiliśmy, że to jest jedyne miejsce, gdzie możemy wspomnieć tych poległych żołnierzy, ofiar Wschodu, że będziemy te uroczystości co roku tutaj kontynuować.